Chciałabym wszystkim podziękować za tę nagrodę. Kocham was! Kocham was! Kocham was! To szkoła jednorożców, ale z tymi fantazjami to już przesada. A gdzie jest Eni? Tu są jej rzeczy. Nie może być daleko. Te filmiki z kotkami są przezabawne. Eni, nie miałaś się uczyć? Wszystkie materiały mam na telefonie.
Poprawa makijażu w ciągu dnia to podstawa. Muszę się sprężać. Jennifer? Ha? Ja tylko czytam. Znasz zasady. A żeby pani wiedziała. Jennifer! Nie patrz tu, nie patrz tu. Ach! Poddaję się. Ale sobie pogrywa. Nudzi mi się. Szkoda, że nie mogę tego użyć. Zaraz. Właśnie, że mogę. Weźcie zwykłego markera i zdejmijcie osłonkę. Tego też nie potrzebujemy. Teraz weźcie maskarę i nanieście kropkę kleju w tym miejscu. Przymocujcie tę plastikową część i załóżcie etykietę. Marker czy maskara? To mój mały sekret. Uwielbiam długie rzęsy. A nauczycielka nic nie zauważyła. Dobra robota. A do tego wyglądam pięknie. Jennifer! Dlaczego masz takie wytuszowane rzęsy? Co my tu mamy? Nie widzę żadnych kosmetyków. Nic nie rozumiem. Muszę naprawić swoje moce.
W ogóle nie rozumiem, co tu jest napisane. Sorka jest czymś zajęta. No super, cała dłoń spocona. Hej, potrzebujesz ściągi? Jesteś fajniejsza niż myślałam. Ten krawat jest genialny. Chwila, moment. Czy to nie aby ściąga? Taka mądra jesteś? Próbuj teraz. Huh? Co się stało? O, muszę mieć ten krawat. Ps, ps. Ojej, niedobrze. Czekaj, tu mam zapasową. Ekstra. Tylko rzucę okiem. Okej, widzę. To była ósemka? O-o.
Dobra, może se pani wziąć. O nie. Zrozumiesz to? 22. Ona pokazuje liczby? To nie ma sensu. Ach. Już wiem. Chyba złapię. Co do? Kto tu rzuca śmieci? Odkładamy długopisy. Póki co nieźle. Proszę, dobra robota. Piątka dla Eni. I dla Rosie też. Ach, uwierzysz w to? Kocham jednorożcową szkołę. Co? Nie wierzę własnym oczom. Możesz się pożegnać z tą piątką. Ach, no pięknie. To wszystko było dla Eni.
Przepraszam, panienko. Proszę tu wrzucić swoje kosmetyki. Ale ja nic nie mam. Czyżby? Zaraz zobaczymy. O nie! Tracę kontrolę! Ach! A! Moja ręka jest niezależna! Nie, tylko nie plecak! Kurczę! Nakryła mnie! Jak mogła mi to zrobić? Huh? To najgorsza nauczycielka w szkole! Zdradziłaś mnie! Już nigdy ci nie zaufam! Hej, nie smuć się! Wiem, jak ci pomóc! Nie musisz ukrywać kosmetyków. Wystarczy kamuflaż. Zamaluj drewnianą część i voilà! Nikt się nie zorientuje. I do pudełka. Musisz poprawić makijaż? Szybko, zanim nas nakryje. Spodoba ci się. <gasps> Strzał w dziesiątkę, Eni. Co tam się dzieje, dziewczynki? Nic takiego, tylko kolorujemy. Czyżby? Zaraz to sprawdzę. Co my tu mamy? Coś mi tu nie gra. Nakryje nas? Nie chcę zostawać po lekcjach. Smakują jak kredki. Uff, o mały włos. Moja ulubiona lekcja. Czuję się jak Picasso.
Wow, ale ona pięknie rysuje. Mój jednorożec jest beznadziejny. Gdzie ona się tego nauczyła? Zaraz wyleci z tej kartki. Nie to co mój. Ale ona ma talent. Może to przez ten artystyczny strój. Też tak mogę. Widzicie? I jak wyglądam? Będzie lepiej? Raczej nie. Jen musiała ukraść mój talent. Też mogę rysować dwoma rękami. Do dzieła! Och, czemu ciągle wyjeżdżam za linię? Ach, to bez sensu. Masakra. Poddaję się. Chyba że... Spójrzcie na te flamastry. Kolory się ze sobą łączą. Już wiem, co robić. Wezmę dwa markery i zetknę ich końcówki, żeby barwnik przeszedł z jednego na drugi. Teraz niebieski. Ciekawe, co mi wyjdzie. Sprawdźmy. Ale pięknie! I wystarczy jeden flamaster. Podoba mi się ten pomarańczowy. I kto tu ma talent, co? Widzieliście kiedyś coś takiego? Skończyłam. Popatrz, Jennifer. Wow, bardzo oryginalny. Wiem. Dzięki.
Czekajcie, czekajcie, Amy zaraz zrobi wielkiego balona. Albo i nie. O, nauczycielka! Mogę zobaczyć twoje notatki, Amy? Co to za wymiętolony zeszyt? Jak mogłaś go tak zaniedbać? Nie wstyd ci? Pokaż swój, Lili. Idealny jak ty, co nie? Widać, że szóstkowa uczennica. Jak ty to robisz, że jest taki schludny? Chyba masz jakiś sprytny sposób. Zdradzisz go nam? Zrób własny ochraniacz na kartki. Złóż kwadrat z papieru w ten sposób. Teraz weź dolny róg i złóż do górnego. Zrób to samo z drugiej strony. Następnie je rozłóż. Górny róg zagnij w dół, dociśnij. Teraz wsadź rogi w kieszonkę. Jak najgłębiej się da. Obróć do góry nogami tak, aby złożona część była na górze. Na jednym rogu narysuj oko z rzęsami.
Z kolorowego papieru wytnij coś w rodzaju grzywki. Dodaj brokatowy róg i gotowe. Twój własny papierowy jednorożec. Od dziś kartki w zeszycie nigdy nie będą pogniecione. Słodkie. Wielkie dzięki, Lili.